Dobra, to teraz tak. Tak, dzięki. Moment, ja tylko sobie zobaczę w ogóle, dobra?
Zobacz, po to jest właśnie make ready.
Dobra.
Kolimator przełączyłeś albo?
Słucham.
Jesteś leworęczny, tak?
Tak.
Dobra, okej. Kolba niżej. Tu. Tak, okej, dobra. Are you ready? Stand by! Dobra, pokaż mi komorę. Okej, dobra. Uwaga, masela. Do góry. Dobra. Range is clear. Twój czas 34,51. I minus 10 za zranienie sędziego.
Dziękuję bardzo. Tak? Kurczę, sorry.